Witam serdecznie, moi drodzy. Zrobimy czytanie z serii Lustro Uczuć, ponieważ już dłuższy czas nie było tego czytania na kanale. No i zobaczymy na chwilę obecną uczucia Waszej osoby względem Was i odwrotnie. Oczywiście przypominam, że czytanie to będzie ogólne, dlatego też nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, śmiało zapraszam do kontaktu. Adres mailowy znajdziecie w opisie pod tym filmem. Pamiętajcie również, że energie w tarocie są zamienne, więc jeżeli będę mówiła na temat Waszego partnera, no to też, kochani, możecie sobie energię odwrócić. Może to być Wasza sytuacja, a po Waszej stronie sytuacja Waszej osoby. O tym też trzeba pamiętać. Moi kochani, wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne i roczne. Także jeżeli tylko macie ochotę na takie czytania prywatne, to zapraszam do kontaktu. Wykonuję też rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne oraz bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale karty społeczność na moim kanale znajdziecie pełną ofertę. Tam zamieściłam zdjęcia wraz z opisami. Każdy kamień ma swoje właściwości, także przeczytajcie sobie o ich działaniu i dopasujcie odpowiedni kamień dla siebie. Wówczas Was będzie chronił jak osobisty amulet. Moi drodzy, zobaczmy zatem energię lustra uczuć na najbliższy czas. Czego możecie się spodziewać po Waszej osobie, jak to będzie wyglądało. To będzie na około 2-3 tygodnie czytanie. Także warto zobaczyć, co teraz może się wydarzyć, co ta osoba wnosi do Waszej relacji, co czuje, co myśli. Sprawdźmy ogólną energetykę w takim razie. Co się dzieje u Waszej osoby, jaka jest obecnie sytuacja? Dziesiątka kielichów. Być może ta osoba spędza czas z rodziną, z najbliższymi. Jeżeli jest w związku, no to razem tutaj spędzają być może ferie, tak, bo teraz trwają, być może ogólnie wspólnie czas, być może ta osoba jest właśnie z rodziną, z dziećmi. Jeżeli jest to ktoś faktycznie zajęty, kto ma rodzinę, no to do tej rodziny ta osoba wróciła, tak? Natomiast jeżeli nie, no to ogólnie spędza z rodziną, być może z najbliższymi, być może teraz po prostu ta osoba zajmuje się swoimi tutaj dziećmi, tak? Bo być może po prostu jest po rozwodzie czy na etapie rozwodu, no i teraz w obecnej sytuacji zajmuje się po prostu swoimi dziećmi. Tu jest bardzo rodzinna, ciepła, uczuciowa karta. Tu jest dużo miłości, dużo ciepła. Jeżeli ta osoba nie ma rodziny i jest to osoba, która jest singlem, stanu wolnego, no to ta osoba przede wszystkim tutaj być może skupia się na swojej rodzinie, być może wyjechał do rodziców, tak, do dziadków, być może pomaga rodzinie w obecnej sytuacji, tak, ale spędza bardzo miło czas.
Jeśli chodzi o Was, co ta osoba myśli o Was? Rycerz kielichów. Tutaj są pozytywne uczucia. To jest karta, która pokazuje, że myśli o tym, żeby się do Was odezwać, żeby się z Wami skontaktować, spotkać. Uczucia są bardzo ciepłe. Może to jest po prostu rodzinna osoba, bardzo empatyczna, która po prostu stawia rodzinę na pierwszym miejscu. Być może myśli o tym, żeby z Wami założyć tę rodzinę i po prostu skupia się bardzo, bardzo uczuciowo, bardzo rodzinnie, chce stabilizacji, chce domu, chce dzieci, ale myśli o Was bardzo ciepło, bardzo ciepło. Tu są uczucia, są same kielichy. No i mamy kartę cesarza. No, ja mam wrażenie, że ta osoba, o której teraz mówimy, jest ogólnie w jakimś związku, jest czyimś ojcem, mężem, być może właśnie zajmuje się dziećmi, zajmuje rodziną. I mam takie przeczucie, że pomimo tego właśnie, że tutaj jest czas z rodziną, to ta osoba myśli o Was nieustannie. Zajmujecie bardzo ważne miejsce w sercu tej osoby. Po nocach być może nie śpi, bo o Was myśli, ale teraz zajmuje się swoimi dziećmi. Ja tu bardzo mocno widzę przekaz dla osób, które są z kimś, kto już ma rodzinę albo po prostu jest po rozwodzie, ale spędza obecnie czas z dziećmi. Nie mam tu sytuacji, żeby zobaczyć osobę, która jest singlem, więc być może jeżeli spotykacie się z osobą, która jest singlem, to czytanie nie jest dla Was. Trafiłam do osób, które są po prostu z kimś, kto ma rodzinę, kto być może jest właśnie na etapie rozstania, rozwodu, separacji, ale dużo czasu poświęca swoim dzieciom. Natomiast ta osoba myśli o Was, tak? Myśli, żeby się odezwać, ale tutaj mamy dziesiątkę mieczy. Dziesiątka mieczy to karta bramy, bo ona mówi o tym, że ten zły czas, który był, już odchodzi do przeszłości. Gorzej być nie może, tak? Często w tej karcie właśnie jest taki przekaz, że gorzej być nie może, że to, co złe, to, co już było trudne w życiu, się kończy. Ta osoba dużo przeszła, ale ja mam w ogóle takie przeczucie, że to jest bardzo wrażliwy człowiek. Bardzo taki delikatny, że łatwo go zranić słowem, czynem. Ta osoba prawdopodobnie po prostu jest na etapie rozwodu, zajmuje się dziećmi, zajmuje się po prostu sprawami rodzinnymi. Być może też walczy właśnie o majątki, o pieniądze. Być może właśnie stara się układać swoje życie na nowo, od po prostu podstaw, na nowych, solidnych fundamentach. Ale ta osoba myśli o Was i myśli, żeby tą rodzinę założyć z Wami, tak? Jest bardzo mocno poturbowany. Dużo przeszedł, dużo po prostu trudnych sytuacji było w życiu tej osoby.
Natomiast ta osoba się po prostu zbiera. Ja tu nie widzę sytuacji, żeby ta osoba była w jakiejś depresji, zalękniona. Po prostu zbiera się, żeby się do Was odezwać, żeby coś z Wami stworzyć. Tutaj po prostu tak jakby kończy się wszystko to, co było złe, to, co było trudne. On bardzo dużo dźwigał na swoich plecach. Bardzo dużo tutaj było przeciążeń, ale to się kończy. Bo tak jak ten cesarz pokazuje, tak? On jak Feniks powstaje z popiołów, jest gotowy do tego, żeby zawalczyć o siebie, o swoje szczęście, o lepsze jutro. Ja myślę, że on po prostu tutaj jest już na to gotowy, że to już jest ten czas. Tu jest koniec stagnacji, koniec chowania się, koniec uciekania od tych uczuć. On sobie zdaje sprawę z tego, że no, uczucia do Was ma, że dłużej już ta rozłąka trwać nie może, no bo wie, że Was straci, tak? On w ogóle obawia się, co u Was. Zobaczmy w ogóle, co on myśli o Was, jak to wszystko tutaj, rycerz buław. No tu jest duże przyciąganie, tu jest duża chemia, seksualność, Wy bardzo mocno przyciągacie tę osobę. On w ogóle myśli o Was naprawdę bezustannie. Wie, że jesteście właśnie bratnimi duszami, czy też bliźniaczymi płomieniami, <clears throat> że ten ogień nie zgasł. On wręcz wsiada na tego swojego rumaka i zamierza do Was przykopytkować, ale to będzie szybkie, to będzie takie nagłe, niespodziewane. Tu możecie się w najbliższym czasie spodziewać wiadomości. Kompletnie znikąd, tak po prostu przyjdzie ta wiadomość, tak? Cześć, co tam u Ciebie, cześć, możemy się spotkać, albo będzie telefon. Natomiast tu będzie szybki kontakt, bo on się boi, że Wy już kogoś możecie poznać, albo już poznałyście, moje drogie panie, kapłanka, dokładnie. Tutaj długo trwa milczenie pomiędzy Wami. Tutaj tak jakby nie było kontaktu, no spory czas, nawet kilka miesięcy, kilkanaście. I ta osoba po prostu zastanawia się, co ma zrobić, jak ma się odezwać, w jaki sposób zainicjować kontakt, żeby ożywić waszą znajomość, żeby ją odnowić. Chce się odezwać bardzo. Ja widzę tutaj taki wręcz ogień, który się pali w tej osobie. No po prostu ona łaknie waszego kontaktu, spotkania z wami, komunikacji. Tutaj ta osoba wręcz po prostu płonie od środka. Chce się z wami skomunikować. Na razie spędza czas być może ze swoimi dziećmi, ale tutaj już ma w planach, żeby się odezwać. No kochani, karta siły. Tutaj ewidentnie będzie kontakt, tutaj ewidentnie będzie spotkanie w najbliższym czasie. To jest karta, która pokazuje, że on ma już odwagę, zbiera się na odwagę, zebrał się po prostu w sobie i jest gotów zawalczyć o swoje szczęście, o szczęście wspólne z wami, żebyście mogli być razem i stworzyć coś solidnego.
On chce nowej rodziny, chce kontaktu, chce być z wami. Jest gotów stawić czoła wszystkim, żeby po prostu z wami tutaj być. Dziesiątka monet i karta śmierci. No kochani, tu macie tak mocne czytanie dzisiaj. Transformacja emocjonalna. Tu jest chęć wejścia w nowy związek, w nową relację. Tu się kończy stary etap, kończy się to, co trudne, kochani. Dziesiątka monet to są solidne podstawy do działania. To jest dom, rodzina, stabilne fundamenty. Ten człowiek chce z wami stworzyć rodzinę i jest na to gotów. Nawet jeżeli pojawią się ludzie, którzy są przeciwni waszemu szczęściu, nawet jeżeli pojawi się ktoś, kto będzie próbował odwieść go od tego pomysłu, żeby tutaj z wami coś stworzyć, on się nie podda, on się nie ugnie. Co tam u was w tej sytuacji? No wy kochacie tego waszego człowieka bardzo mocno. Wy macie te uczucia, tak? One się nie zmieniły. Cały czas czekacie. Być może jesteście kobietami samotnymi z dziećmi, bo giermek kielichów często też dzieci pokazuje. Ale też takie romantyczne uczucia, taką chęć odbudowania wszystkiego od podstaw. Jeszcze raz z nową, czystą kartą. Piątka mieczy. Wy czujecie, że coś jest nie tak, że tutaj po prostu był ten trójkąt miłosny, tak? Wy nawet nie wiecie, czy ta osoba już jest po rozwodzie, czy nie jest, co tam się u niego zadziewa. Cały czas gdzieś macie w głowie takie trudne emocje. Być może was zostawił z dnia na dzień, być może zerwał kontakt. Tego kontaktu w ogóle nie było ani fizycznie, ani w ogóle, nawet wiadomości od tej osoby. Wy nie wiecie, czego się spodziewać, wy nie wiecie, czy jeszcze macie w ogóle czekać. No bo najgorszym jest nie to, czy mam czekać, czy mam nie czekać, tylko taka niewiedza, co mam robić, bo ta osoba nie określiła się, tak? Być może nie powiedział wam, zaczekaj na mnie, być może dał wam wolną rękę, tak? Nie chciał was tutaj wstrzymywać. Najgorsze jest to, że wy nie wiecie, czy wy macie czekać, czy wy macie nie czekać, czy iść do przodu, ale wy nie chcecie tutaj odpuszczać. Ja widzę, że wy bardzo kochacie tę osobę. No u was to są same miecze. U was są same miecze, tu są nieprzespane noce, tu jest taka energia takiego czekania, ale też już zwątpienia. Wy nawet nie zdajecie sobie sprawy z tego, co się u niego dzieje, że on się do was wybiera. Wy tutaj, moje drogie, kochane kobietki, no tak jakby poległyście. Wy już nie wierzycie w to, że będzie kontakt, że on się odezwie, że będzie odnowienie tej relacji. Tak jakby, no, Zwątpiłyście już po prostu w przyszłość waszej relacji, w to, że jeszcze możecie być razem, że może być dobrze, że odnowicie tę miłość, tak? Wy kochacie tego człowieka, ale już po prostu wątpicie w to, że cokolwiek będzie. Wy już nawet myślicie, że on kogoś poznał, że on sobie teraz zaczął układać życie z inną kobietą. Macie wrażenie, że tam już jest jakiś nowy trójkąt, że to nie jest tylko pani żona, ale też ktoś nowy, jakaś nowa kobieta w życiu tego mężczyzny i dlatego jesteście już takie tutaj zdołowane, załamane, że tyle czasu czekałyście na tego mężczyznę i po prostu przeczuwacie, że być może ktoś się nowy pojawił, dlatego nie ma kontaktu. Bo tu w ogóle nie ma kontaktu, zero. Tu jest cisza. Wy się skupiłyście na sobie, na pracy, na zarabianiu, na swoim życiu. Tak jakby z jednej strony czujecie tą tęsknotę i chęć powrotu do niego, ale z drugiej strony wiecie, że to już nie ma sensu, że to już tyle trwa i po prostu jest tak długo zastój, że po prostu już nie wierzycie w to, że cokolwiek może się wydarzyć, tak? Wy nie widzicie tego, że on się do was szykuje. Macie wrażenie, że to już jest pozamykane, że po prostu kawa się rozlała, tak? No i nie ma tutaj możliwości, żeby cokolwiek odbudować. Wy już po prostu zwątpiłyście, chociaż jeszcze gdzieś w środku czujecie tą tęsknotę, to jednak odwróciłyście się od tego mężczyzny. Stwierdziłyście, że więcej nie ma sensu po prostu czekać, zastanawiać się, liczyć na to, że on się odezwie. Tak jakby po prostu wy gdzieś tam w środku myślicie sobie, że on już was nie kocha, że o was zapomniał, że dla niego to była tylko przelotna znajomość, tak, tylko chciał się wami zabawić, waszymi uczuciami, a tak naprawdę no tego kontaktu już nie ma. Nie ma. Właśnie przez to, że ten mężczyzna się w ogóle nie odzywa, nawet nie potrafi do was napisać dzień dobry, tak, jak się czujesz, co u ciebie. Tu jest po prostu zero. No contact, brak całkowity kontaktu. Dlatego wy już zwątpiłyście. Natomiast, kochane moje, w najbliższym czasie spodziewajcie się kontaktu, wiadomości, spotkania. Tu jest sukces, tu jest zwycięstwo. Po dłuższym czasie oczekiwania tu jest zwycięstwo. Tu jest spotkanie, dobra zabawa. Być może ten mężczyzna zaprosi was na jakąś imprezę, na jakieś przyjęcie. Być może zabierze was gdzieś na weekend, jakiś wypad fajny. Być może dostaniecie zaproszenie na jakieś wesele i jako osoba towarzysząca. Ale tu będzie świętowanie, tu jest sukces, kochani. Tutaj w nagrodę za waszą cierpliwość, wasze czekanie, za waszą miłość, którą obdarzyłyście tego mężczyznę, los tak jakby was na nowo połączy. Tu będzie odnowienie, tu będzie odrodzenie, ale tak jak mówię, kochani, to czytanie jest ogólne. Nie każdy z was teraz będzie się tutaj spotykał, łączył, wiadomo, tak? Tutaj też jest przekaz dla osób, które spotykały się z mężczyzną, który był w związku.
Dzieci, rodzina. To też nie jest dla osób, które tutaj spotykały się z singlem, które nagle znikną. Nie, nie, nie. To jest tylko dla osób, które spotykały się z mężczyzną, który, nie wiem, był na etapie rozwodu, separacji, zamykał jakiś etap swojego życia. Tak, tutaj była walka o majątki, alimenty, jakieś nieruchomości. Do takich osób tutaj trafił ten przekaz. Także żeby potem nie było komentarzy typu a on nie wróci, ja już go nie chcę, on kogoś poznał. Nie, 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 kochani. Tutaj po prostu widzicie, jaki jest przekaz, więc jeżeli on z wami nie rezonuje, to to nie jest to dla was. Dlatego zawsze zapraszam do czytań prywatnych, zapraszam do kontaktu poprzez adres mailowy, no bo mam wasze daty urodzenia, jestem w stanie zrobić stricte takie czytanie prywatne dla was. Tu, kochani, będzie kontakt, tu będzie odnowienie relacji, bo tu jest prawdziwa miłość. Ten mężczyzna pozamykał wszystko, być może dlatego długo to trwało, bo tam były właśnie dzieci, majątki, sprawy rodzinne i to no, nie dało się tego wcześniej po prostu załatwić, tak? Zapytajmy z księżycologii kart wyroczni, jaka jest rada dla tej waszej relacji. Problem osobisty znajduje rozwiązanie. Pełnia księżyca w raku. W ogóle bardzo dużo raka tutaj i ryb w tym czytaniu, i panny, i bliźnięta, i lwy. Także, kochani, tutaj takie znaki widziałam, jeżeli to was interesuje, no bo wiadomo, znakami nie ma co się tutaj przejmować, bo to często może być ascendent, znak księżycowy czy słoneczny, tak? Ktoś może być rybą, mieć księżyc w raku, ascendent w skorpionie, także to, kochani, różnie bywa. Skorpiona też dużo w tym czytaniu zresztą, także tutaj myślę, że to się wszystko rozwiąże, kochani. Nawet jeżeli nie było kontaktu, nawet jeżeli już, moje panie, zwątpiłyście, to tutaj będzie kontakt. Będzie kontakt, będzie odnowienie relacji, ten mężczyzna wszystko już zamyka. Tak jakby mam wrażenie, że on już to wszystko pozamykał i teraz szykuje się po prostu do was, żeby się odezwać, żeby się spotkać, wszystko wam wyjaśnić. No tutaj będzie kontakt, tutaj będzie szczera rozmowa, tutaj będzie taka otwartość na was. No i kwestia tego po prostu, czy wy przyjmiecie tego mężczyznę z powrotem do swojego życia, czy wy po prostu zaufacie ponownie, tak? Bo tu była trudna, patowa sytuacja naprawdę i jeszcze ten brak kontaktu, który was po prostu mocno zranił. Mocno, bo ja tu widzę dosyć ciężkie energie u was. Przy waszym partnerze jest odrodzenie, jest transformacja, ale przy was są te miecze, są takie trudne energie, wręcz nawet depresyjne. Zwątpienie, brak wiary w to, że może być dobrze, tak? Natomiast moje panie, po burzy często wychodzi słońce, także tego słoneczka wam tutaj życzę. Życzę wam spełnienia tej miłości, tych uczuć, pojednania, połączenia. No dużo miłości przede wszystkim, kochani. Ściskam was mocno, zapraszam do czytań prywatnych. Pozdrawiam serdecznie.